Ej, k***a, ty.
Pasata.
Dali mi radio, policjanty.
Chodź, debilu.
Czekaj, kurwa. Czystki robię, rozumiesz? Czym? Z tym sultanem mam jechać, kurwa? A, ja tego auta nie widzę jak coś jeszcze, nie? Nie żeby co. Więc musisz poczekać, nie widzę tego auta. O, już widzę. A co to jest, ty?
Ale...
Co to za jebany Passat, ty?
Passat.
Niezły Passacik.
Przepraszam.
Ale wóz, ale wóz, podoba mi się to, nie? To jest prawdziwa machina.
A ja to tak skaczę przez te?
Przez co?
No bo kiedyś na przykład na wiadukty się tym wjeżdżało tak bokiem, nie? Przeskakiwało.
Ale to auto jest nieśmiertelne jak coś.
Wiadomo, tu ludzie skaczą, kurwa.
Stary Life Invader Fleka, trzeba ich rozjebać, żeby S G O C nie stajesz.
A bez kitu, ale to musimy dobrać tego kondona.
Czego nie masz?
Wszystkiego. On na lostach człowieku się obudził.
Ja się później po tamtej tym.
<laughs>
<laughs> Po tamtej rozpierdółce eleganckiej.
Możemy podjechać tam.
Dobra, co chcesz za klamę?
A co mogę mieć? Jest heavy?
Mm, S N S-a, S N S-a, wintka albo pistolet zwykły.
A co najwięcej kurwa boli?
Wintek mi się wydaje.
W sumie teraz chuj
Papy dostał.
No.
wie, bo S N dostał bacha.
No.
Dobra, to jest zwykłe wyjebane, no.
No, no, no. Dobra, to ten zwykły.
Bo na zwykłym y, mam inne te, wiesz?
Zwykły naj... Najlepsze dźwięki, najlepsze dźwięki.
No a jak, kurwa, wariacie?
<laughs>
<laughs> Dlatego zwykły, nie? O to chodzi.
Też mam zwykły. Ej, kto tu leży? A to Igorek, idiota. A dobra, to Igor.
Wow! O, ale gloczek, widzowie, ale gloczek, o. Gloczek pięć siedem, chuj wie co to jest. To jebany, nie? Zajebiście.
<laughs> To on nie wie. On po prostu se krąży jak debil.
Tam.
Jak tu wróci, to go poddam, kurwa.
<laughs>
Może sekwencja, jak oni przejadą, to my wjeżdżamy i spychamy do wody.
Nie, bo oni lubią blokować, wiesz, przed... Wyprzedzają i wtedy ten... Nie uda, to do kasyna spierdalamy. <laughs> Jak się nie uda, to do kasyna spierdalamy.
O kurwa. Dobra, to mi się podoba, nie?
Dobra, wjeżdżam za chwilę, już czerwony parking mijam.
Dawaj, dawaj.
Tylko nie przepuśćmy policjantów, nie? Spokojnie.
Wjeżdżam. Kolczatki są kolczatki. Bez opon jesteś.
Jak są kolczatki?
Ja pierdolę, wiedź, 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 wiedź.
Jedziemy, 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 jedziemy.
No przejechaliśmy.
Jedźcie, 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 chill, jedźcie tam. O Jezus, co tu się dzieje? Kurde, halo!
Jezu, co to się dzieje?
Dajcie mi przejechać.
Co to się dzieje?
Dajcie przejechać.
Ola Boga, ola Boga.
Jeden radiowóz wyjechał za wami, ale jedźcie, chill, chill, chill.
O Boże.
O Jezus, ej, co tu się dzieje? Jezus, wyjechać tylko chcemy.
Matko.
Strzelają. Ej, po nas, po głowach strzelają, po głowach normalnie napier...
Do góry, do góry wjeżdżaj. Jak po głowach?
Ja dostałem kurwa pistę.
No to wysiadka.
Nie, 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 odjedź, odjedź, odjedź.
Jedź, wyskocz, jedź górą, jedź górą i wyskocz. Ja kurwa pizdy.
My mamy Bigero i V S R.
Mamy dwóch tylnych opon, jest koniec.
Ja mamy dwóch tylnych, dobra, jedźmy
Jedź górę, jedź górę.
Ale my nie mamy czterech
Radiowoz jeden wybuch.
Radiola mu wybuchła.
Nie, nie mamy czterech opon, dwie radiolki nami.
Ej, nam dymi, nam dymi.
Ej, dobra, blokuj.
Chodźcie za miasto.
Chuj, wysiadam, wysiadam, wysiadam.
Pomocy parking.
Masion, oni tu będą, bo, bo, oni tu będą.
Który, który parking, który parking?
Ten sam, ten sam, ten sam, oni będą wchodzić po klatkach, po klatkach, Masion.
Jedźmy, jedźmy parking, dwa cztery, dwa cztery się strzelajmy już do końca.
Weźcie tam, ta, się tower defensujcie, nie?
To zostajemy dwa cztery.
Tak, wjedźcie na górę, wjedźcie na górę.
Tu są dwie klatki schodowe.
Ja patrzę jedną, patrzę jedną.
Ja też patrzę jedną.
Wyjdziecie do metra, wyjdziecie na metro, czy uda się wam, czy nie?
Nie dam rady, nie ma chuja.
to stary, Nie ma opcji.
A co robić, nie wiem, udawać, że uciekamy, czy co?
Nie, wjedźcie dwa cztery i się strzelamy.
Wjedźcie dwa cztery.
Jest tu, jest tu, pchają. Pcha, Masion, Masion, wjeżdżają, wjeżdżają, Masion. Może to nasi.
Zostają. Nie, to nie nasi.
Nie, nie, nie.
Ładuj bez słowa, oni po nas strzelają. Nie, to jakiś debil.
Dobra, wyjebane, jedź stary, jedź, bo to dym, bo to dym jest. Jedź, jedź stary, jedź.
Leży jeden, leży jeden już.
Zajebiście, zajebiście.
Ja biegam z klatką.
Ich ładować, ja
Napierdalaj w nich, napierdalaj już w nich, no.
Za wami, za wami jesteśmy, za wami.
Oni stoją przed parkingiem, ładujcie.
Halo.
Halo,
Bigero, wyjedźcie Bigero, wyjedźcie Bigero, ono...
Nie, nie pomocy, nie pomocy, nie
Leży jeden. Leży jeden, leży jeden. Helka ląduje na dachu. Masion do góry, pomocy!
Uciekajcie, uciekajcie.
Ładuj po niej, ładuj po niej.
Zwolnij, zwolnij, zwolnij trochę, zwolnij trochę.
Wylądowało na dachu.
Pierdalam jak sto pięćdziesiąt tutaj.
Pierdalam w dół, Masion.
Czerwony.
Masion, gdzie jesteś? Masion, gdzie jesteś?
Też. Ja wchodzę od strony zielonego tego na czerwone. Ja schodami biegam na czerwone.
Leży czwarty.
Leży drugi, drugi leży.
Mechaniczna bestia.
Leży drugi.
Ja sekam.
Gdzie?
A nie, jeszcze dół.
Idę, idę, idę.
Nie ma na czerwonym nikogo, ty.
Wyjdźcie na samą górę.
Masion, żyjesz?
cztery.
Masiona najebali. Chyba.
Wejdź
Są nade mną, jedno, nad, jedno wyżej są. Próbuję w niego wpier- wpierdolić, próbuję się wpierdolić w niego.
Kasy wysiada na ten dach, nie da się. Żyjesz?
Ta, ta, ta.
Widzę się.
Leży trzeci, trzeci leży.
Zajebiście, zajebiście.
Jak ktoś na autostradzie leży.
Mam jednego, mam jednego, mam jednego naszego, brać go?
Tak, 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 tak.
Ej, nie wiem, tak mi zirytowaliście tym czerwonym.
Ja masiona zgarnę, bo wiem, gdzie jest i spierdalam stąd.
Ja mam masiona, ja mam masiona.
Dobra, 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 dobra.
Czekaj, czekaj, bo to jakiś mu...
Ta, ktoś tu biega.
Listener jest. Nawet, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Czekaj, jadę po ciebie, jadę po ciebie. Czy tak jak byłeś.
Ktoś tu biega nade mną, nade mną ktoś biega.
Chodź, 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 wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Kurwa.
Oj, kurwa.
Pies, pies, pies.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Dobra, spierdalam, chodź.
Wsiądź, wsiądź, wsiądź.
Bo myślałem, że mnie wyjebie, wiesz. Tu jest pies przed nami ogólnie, ognisko. Ja pierdolę.
Nisko, nisko.
<laughs> Co tu za Afganistan się odpierdala?
Co się dzieje? O kur...